Live, niestety nie można lepszej jakości, przepraszam. O kurwa, jakiś ostry trap. Tak, ostry trap, pod, podtrzymuję. Nie cofam.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Jest zajebiście, przelewy lecą jak jesienią liście.
Co to kurwa tam wisi?
Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Wersow tam wisiała, bo pamiętam.
Jest
<laughs>
zajebiście.
Tak szczerze, tutaj to wygląda jak typowy autobus, który jedzie na wycieczkę i to są te i to są te cztery, pięć, dziewięć miejsc, które siedziały w każdym autobusie, to była, to była gangsterka. Tam Kolio lecia, leciał, Gangsta Paradise. E, tam śmieciliśmy. E, tam jak nauczyciele krzyczeli, usiądźcie w tym autobusie, to my tam staliśmy. Tam kurwa elita siedziała, nie? E, to mówiłem.
Się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś zbierali
A i właśnie, bo tutaj jeszcze był taki wers i też zastopowałem.
nie widzi ciężkiej pracy za to.
To pra- w stu procentach prawda, bo zobaczcie, jak macie wszystkie, jak macie wszystkie, ym, wszystkie nagłówki, czy ogólnie opinie y, na temat tych ludzi, to jest tak, y, dwadzieścia milionów, ile za, dwadzieścia milionów wyświetleń zarobili, rekord y, tego, rekord tamtego, współpraca, nie wiem, jakieś lody ekipy, y, jakieś ciuchy, dziesięć milionów obrotu. A nikt kurwa nie widzi, że najprawdopodobniej tam sześćdziesiąt osób nie śpi po nocach i wszyscy postresowani chodzą. Yy, więc no, tylko i to zawsze jest, ojej, tyle pieniędzy zarabia, a ja tyle nie mogę zarabiać. No.
Wasze ambicje są mini, u nas mini tylko Mike. Sypią się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś zbieraliśmy boksy, teraz ekipa S A. S A! Umiemy robić papier, umiemy robić zasięg, więc zobacz, jak się kaszle. Największy polski kaszel, najlepszy prosty patent. Mamy klasę, mamy chatę, a w niej basen. Mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem. Zajebiście, płyniemy po swoje, no a reszta na mieliźnie. Rozpaliłem ogień, no bo miałem w sobie iskrę, miałem wizję, miałem misję. Niepotrzebne spekulacje, dziś ucinam niczym fryzjer. Zajebiście. Robię
Co jest kurwa?
misję, niepotrzebne spekulacje, dziś ucinam niczym fryzjer.
Przepraszam, jaka jest grupa docelowa tego teledysku? Tu jakiś, jakiś losowy, jakiś losowy kurwiszon tutaj zatwerkował.
Zajebiście. Robię siano, robię
Jaka jest grupa docelowa? Co jest? Family friendly się skończyło?
Kurwa, riski, nie? Trochę. Kurwa, i ja teraz Nikosiowi muszę dać karę na ekipę. Sandra? Nikoś ma karę na ekipę.
Nie słyszał tego. Nie
Tu są twerki, tu są...
No wiem, ja to widziałam, no. Nie, nie odsłuchiwał tego. Słucha cały czas ekipa, a.
Biznes zajebiście, zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Robię zajebiste foty, mordo, to nie tylko pstryk. Wiem, to wciąga jak narkotyk i to seven days a week. Na koncie tych polskich złotych zrobił się już niezły plik. Wszędzie słychać nasze zwroty, twoje to jest niemy krzyk. Nie muszę być jak Tupac, bo jestem królem wód, tak jak w naszej Polsce szczupak. Pod koszem robię dwutak, znam się trochę na butach, znam się trochę na ciuchach, na nich robię sobie zajebisty utarg, yeah, yeah! Mam zajebistą zwrotkę, która wbije ci się w łeb. Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead. W czasach covida shopping robimy przez internet. W moim aucie L P U, w twoim aucie L P G.
G.
Yeah. Każdy pyta mnie, co noszę. Nawet gdybym był nogą, to stopy bym nie miał bosej. Chata pełna butów, w tym temacie jestem bossem. Nie zachowuj się jak pozer, to jedyne, o co proszę.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Zajebiście. Robię siano, robię biznes zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Lubię liczyć sos, bardzo lubię liczyć pliki. Tak samo jak Gryffindor, mam zajebiste wyniki. My znowu robimy show, nowe filmy, nowe klipy. Życiowa tiara przydziału wysłała mnie do ekipy, wow. Nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig. W naszej chacie nasi ludzie sami zajebiści. Widziałeś ich na YouTubie, bo to znane ksywki. Ekipa jak drogi trunek, żadne tanie whisky. Yeah, gramy ponad program. Uuu, yeah, chata wielka jak Hogwart. Uuu, yeah, chata wielka jak Hagrid. My dalej robimy swoje, nie czekamy na oklaski.
Co to jest? Co tam jedzie? To są dzieci w samochodach. Nie ma u mnie wolnych miejsc, to wam się nie mieści w głowach.
No to ten Steel Wagonu, nie? Co z Majkiem miał nutę.
Jestem na każdej playliście. O, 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 zajebiście. Rok temu nie
Nie no. Nie no, nie kłam. Kurwa, na mojej nie jesteś. Nie mam na playlistach łaków.
słuchał nikt mnie, dziś hajs para tak jak liście.
M N W S, miałem plan.
Spełnił się.
Dzisiaj ja pomagam młodym, jakbym był Chillwagonem. Ej, ej, niełatwo wyjść z bagna, lecz gdy z niego wyszedłem, każda rzecz stała się łatwa.
Że gdy zajadam pesto, no to mówię, że to fancy, bo, bo pochodzę z rodziny, żebyś mówił na mnie biedny. Ale za to dziś z rodziną sobie odpalam konfetti, bo za rogiem czeka milion, nie ostatni, tylko pierwszy.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, To nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Zajebiście.
Ten samochód.
Zajebiście. Zajebiście. Zajebiście.
Totalnie dojebany teledysk jest, tak szczerze, no. Kurwa, niektórzy raperzy, niektórzy raperzy w całej swojej karierze, kurwa, takiego nie zrobili. Nadal tam stoją z, z czterema ziomkami w bluzie pod blokiem i... I no. Kurwa. No, kiedy to wyszło? Dzisiaj chyba, nie? Z parę godzin temu. Mnie w domu nie było parę godzin. Uuu, <laughs> chyba jakiś kurwa kolejny rekord się tu szykuje. A to pewnie i tak jest nieodświeżone, nie? To pewnie z trzy bańki będą. No co mogę powiedzieć, no. No zajebiście, nie? Ja, ja do końca też nie kumam, jaka jest ich teraz grupa docelowa, nie? Bo kiedyś jak, jak robili te daily i, i w ogóle wrzucali filmy, to tak, to były takie, no to były takie filmy, wiecie, bez przekleństw, takie family friendly, że teoretycznie znam osoby, które mają powyżej dwudziestu kilku lat i, i, i to oglądały, bo to po prostu się jadło do obiadu, znaczy oglądało, to się oglądało do obiadu i, i spoko, tu se kogoś do basenu wrzucili, tu se jakieś, tu se w jakiegoś chowanego pograli, no nie, nie był to może szczyt taki, nie, nie były to Netflixowe produkcje, o, ale to dało się to zobaczyć, nie? Dało się to zobaczyć bez żenady i tyle, i, i się oglądało. A teraz w ostatnich, w ostatnich tygodniach taki kurde jest, może na tym, może na tym jachcie jak byli, to, to kierownik statku obrał inny kurs. Więc no. Nie, ogólnie no dobra jest ta nuta, ale słuchać to raczej nie będę, no. Taka o, przesłucham raz i w sumie mi wystarczy, zajebiście, nie? Ale doceniam, bardzo dobry, bardzo dobry teledysk jest. Ogólnie kupiłem wszystkie te trzy, ten, jak jest tutaj preorder tych. O, wyjebała wam się strona. A patrz, pat. Kupiłem tą płytę za cztery stówy, tą płytę za osiem dych i tą płytę za trzy dychy. Jak przyjdzie, to wam odpakuję, pokażę wam, co tam jest w nich, nie?